Prochowa.
Jest. Stary, ty mnie lepiej trzymaj.
Widzicie Państwo, jak wyglądał przekrój lufy bombardy. Najpierw mamy cienki odcinek, gdzie wkładana jest naważka prochu i przybijana, a dalej taką szeroką czarę, gdzie jeżeli kul nie starczyło, wpchały się
Trzymaj to, bo to jest dla taty.
Kurde.
kamienie, jakieś odłamkowe elementy metalowe, które mogły razić całą grupę żołnierzy na bliskim dystansie.
Trzymaj to. Ale pan mówi, żeby nie zatykać uszu. Czemu? Bo to i tak nie pomoże.
Ale będzie huk.
Ja szczególnie proszę rodziców małych dzieci, aby jednak je odsunąć, jeżeli są na wysokości bombardy, żeby tak do tyłu je lekko odsunąć, dlatego że ciśnienie akustyczne jest dość duże i teoretycznie jest możliwe uszkodzenie słuchu, jeżeli jest się zbyt blisko.
Pomachaj tam tacie, popatrz. Nie wiem, tylko czy cię widzi.
Jakoś wytrzymamy ten huk.
Ja zaraz właśnie przyniosę tacie soczewicę, bo pani przygotuje dla niego specjalnie.
Jeszcze trwa ładowanie, to chwilę trwa, bo ładunek trzeba odpowiednio mocno ubić, żeby on się nie wypalał, tylko żeby wybuchł we wnętrzu lufy z odpowiednio szybkim impulsem.
A, papierem.
Zatkaj mi uszy.
Nie.
O, kurde.
Jeżeli Państwo zatykacie uszy, koniecznie otwórzcie usta. Jeżeli nie otworzycie ust, a zatkacie uszy, to jest najgorszy efekt możliwy, bo falę akustyczną przytrzymujecie wewnątrz głowy i tam wzrasta ciśnienie.
Także nie zatykaj uszu. Nie zatykaj uszu.
Jak zatykacie uszy, to bardzo szeroko otwierajcie usta.
Żeby nie
Otwierać.
Ale podczas strzału, nie teraz.
zatykać uszu, bo to...
Jak zatykasz uszy, to otwierasz usta.
Widzę, że prawie wszystko jest gotowe. Raz jeszcze proszę przytrzymać dzieci.
Pan mówi, że nie bardzo. Nie powinno się.
Fu. O, o.
Ognia!
Ło! Masz to? No!
Mam nadzieję, że z żadnego okna nie wypadła szyba. Następnym razem poproszę,